Siema, siema, Tomek z tej strony, a dzisiaj gramy sobie w Stumble Guys, tak jest. Gramy. <clears throat> Odpalamy rundę i gramy. Sorry, że nie, nie zrobiłem dzisiaj drugiej części z Minecrafta, ale po prostu mi nie chciało się robić, po prostu nie chciało mi się grać w Minecrafta. Ale obiecuję, że zrobię w tym tygodniu. I chciałem też zrobić jakiś filmik fajny z Robloxa, więc jak co przyjdzie wam coś, no to może będzie to mógł być film z Robloxa. Kurde, Cebulson mi... Jak gadałem, jak ci, że ja wam przyjdzie mój filmik, jak ma, macie dzwoneczka, no to akurat Cebulson mi się wyświetlił. Bum! Prawie. Dobra, drugi byłem. Ale słabiak. E, R, X... Dobra, nie wiem, nie przeczytałem jak. Ale może tutaj go znajdę. R. No teraz ja jestem. Gdzie ja jestem? Nie widziałem siebie. Dobra, Space Race. Ta mapa w ogóle dzisiaj nie prześladuje, bo taka... Ciągle ją mam. Dobra, łatwo poszło. Pyk. Kurde, prawie walnąłem go. Jak mi ziomek wyprzedził. Kurde, współczuję tamtemu. Dobra. Dobra, jesteśmy i teraz będzie finał. Ziomek, nie! Fajnie. Prawie wygrałeś. A szkoda. O, jest, jesteśmy, mamy dw-, są dwie osoby, które mają coś specjalnego, czyli ja i tamten ziomek. Jaka mam, no nie, mm, słabo, Block Dash jest nubowski. Znaczy nie Block Dash jest, tylko Bot Bash jest nubowski. Jest po prostu słabiacki. No nie, jestem bardzo dobry na tej mapie, ale mu nie lubię.
Pyk. Walnąłem. Pyk. Ała. Dobra, uratowała mnie. Uuu, prawie. Nie, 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 nie. To tego nie było. Nie, nie, nie. Rip, dobra. Ale tak mi dobrze szło. Ale jest finał potężny. Dobra, nie patrzymy na nich. Dobra, sorry za to. Tam nic nie było. Tak po prostu. Jakiś głos z pola był. Dobra. E, idziemy grać. O, już cztery minuty. Filmik trwa. Paint Splash jest ok, bo bardzo fajna mapka. Mapka. Przyjemna. Nie. Nie taka przyjemna, bo już wkurzająca. Pyk. Dobra, postaram się być jakiś czwarty. Jak podgonię. Znacie mnie, że ja umiem podgonić być trzeci, a byłem ostatni. No, <clears throat> jeszcze nawet tu spawn point mieć. I nie będę. Będę, bo to był wstyd by. Nie, ale słowacko mi poszło. Sorry za to, że powiedziałem, że będę. Tak nie będzie. Nie chcę żadnego unicorna. Brzydki ten unicorn w ogóle. I powiedzcie, jak oceniacie nowego coś specjalnego skina, bo o, ja oceniam dziewięć na dziesięć, bo bardzo ładny skinek. Nie jest jakiś mój ulubiony, ale bardzo ładny jest. Co? E, co jest?
No, co jest? Czy jakąś kamerę dostałem? Ty, osoba tu widzę. <laughs> Co jest? Mieliście kiedyś coś takiego? Bo ja nie. Co ja będę tak siedział? Yep. Nie wiem, co się dzieje. Co jest? Jaki kurde, jaki dziwny mecz. Eee, co jest? Eee, takiego czegoś nie widziałem. No i co z nimi? To nie wnikajcie w to. Ja usułam tego Stumble Guys, bo jakiś dziwny. Nie wiem, co się stało. Jakiegoś turba buga, buga dostałem. Było to, było, to mapa była... Nie pamiętam, jaka to była mapa. I było na niej Block Dash. Dobra, gramy jeszcze raz, bo tutaj nie wiem, co się odwaliło. Bardzo dziwne to było. Dobra, mamy tą mapę, czyli Tailfala. Łódź! Łódź, panie. O, w końcu. Ale tamten bóg to nie wiem, co to było w ogóle. To jakiś kurde... Nie wiem, co to było, naprawdę. Bo nie widziałem czegoś takiego. Tu jestem ja, tu jest jakiś kościół.
Dobra, jaka ta mapa będzie? Lost Temple. Nie no, jest ok. Mapa bardzo fajna. Wygrałem dużo na niej razy. Wow! Ej, to zarąbiście mi ten Lost Temple poszedł. Kurde, mógłbyś być na mój jakiś na, nawet rekord. Mój perfekt go miałem prawie. Pit. O, tamten nie, co? Mm, dobra, tu odpadł. Jestem ja sam z jakimiś gostkami. Mam nadzieję, że będzie block dash, bo jak nie, to się wkurzę. Jak nie będzie to... Mm. Najgorsza mapa musiała się trafić. Prześladująca dzisiaj. No przecież byłem tam. Sorry. Teraz już takich podgonię, to będzie kurde magia. Magia wszechświata. <clears throat> Bo to nie wiem, co by się stało, jakby nawet jakby się coś stało, to by i tak bym pewnie tego nie wygrał. O, triczek ładnie poszedł. Ale tam jest ten robocik. No nie ma szans. Kurde. No nie. Dobra, po tej rundzie to będzie z wami, będę z wami kończył. No i w sumie to następnego odcinka. Pa, pa.